On pukał. Jezus Maria, jesteś chory jakiś, człowieku!
Boże.
Co jest, kurwa? <laughs> Ciekawa ligową kurwa lodówkę. <laughs>
Pokaż.
O kurwa! <laughs> Siemano, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku z nowej mapki. E, też FNAF, Freddy Fazbear's Pizza, jakaś mapka, Damido znalazł. E, oczywiście no, Damido ze mną jest. Mogę się przywitać.
Cześć.
No. E, znalazł jakąś mapkę fajną, zobaczymy, jak to śmignie. Ogólnie e, sama mapa mi impo- imponuje swoim wyposażeniem. E, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i co? Z tyłu wiadomo, tak jak jest, ale wchodzimy do...
Zapraszam ładować się.
<laughs> Wchodź, zamknijmy drzwi kulturalnie, kulturalnie, żeby było.
No.
Zo... Zostaw tą szybę.
Bo tu jeszcze nie patrzyliśmy, co to jest.
Właśnie, tutaj coś jest? No to jest takie po prostu chyba strażnica biuro czy coś. E, więc no.
O, tu jest cała mapa tej, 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 tej tego, tego.
Pokaż. Mamy wiatraczek. E, takie coś.
Dobra, chodź. Idziemy włączyć noc.
Dobra, dawaj.
Żeby włączyć noc, trzeba iść tu.
Tak, ogólnie no wiadomo, wygląda to jak wygląda. Tak jak zwykły FNAF.
I trzeba spierdalać.
I szybko teraz. Oj, nic nie widzę.
Ej.
Aha.
A.
Tak jak w jedynce, no. Dobra.
Pierwszy.
W ogóle te drzwi są fajne, są otwierane. Oho. Miutkal. Nie. Odbierz. Czekaj, nie. Nie klikaj. O.
Słyszysz odebrał? Odebrał?
Ta.
Ja go kurwa nie słyszę.
Tak lekko go słyszę. To są te... Jakiś papier walony wypadł mi z tym.
Cio, cio. Nie, nie słyszę go.
Instrukcja.
Wszystkie są na miejscu.
Dobra.
A.
Ogólnie jak ktoś wie, o co z tym chodzi, bo ja kiedyś grałem w FNAFa. I ten obrazek w normalnie w zwykłym FNAFie, nie Garry's Modowym, jest tak creepy, bo aż w piątej nocy zamiast tego chłopa się pojawia Golden Freddy normalnie, nie? Ja ich widzę przecież stąd. Mogę przecież tak oszukać trochę i zobaczyć co. Wszystkich widzę. Chikę najmniej, ale już o. Jeżeli spodobał oczywiście odcinek z nowej mapki, to zostawcie łapkę w górę i suba koniecznie, bo byliśmy pięćset
Wszyscy na miejscu. A, a jak Foxy?
O, Foxy się jeszcze nie wychylił.
subów. Co mówisz?
Foxy się jeszcze, się jeszcze nie wychylił. A co jest fajne, nosek działa, nosek działa.
No i dobrze. Fajnie, że te rzeczy, na przykład kubki, są dotykalne przez moje tutaj działo.
Ruchliwe.
No.
Wszystko możesz ruszać? Nie, nie możesz wszystko.
Nie wszystkiego, ale papierki i kubki mogę. <laughs> O, zobacz, rzuciłem, pa! Na swoje miejsce jest papier tutaj, na tym telewizorze.
No więc dobra, lecimy. Chciałem jeszcze powiedzieć, że weź to!
Pamiętasz to? Pamiętasz? Cześć, nie, nie było to, tylko to było to.
Tak, pamiętam.
Nie.
Tu zrobię sobie koszyk, żebym w razie czemu się zesrać. Będzie, będzie strasznie. Papierki wsadzimy.
O nie.
Zostaw mnie.
Dobra, coś do ciebie.
Ja pier... To to jest. Nie zamawiałem nikogo. Masz szczęście, że kurde z nim. Dobra, kończę jego żywot. Uniknął jebany! Schylił mi się ty. <laughs> Schylił się.
Eee, Freddy'ego nie ma. A nie, jest.
Po prostu jest taki ciemny, że go na tych kamerach nie widać.
Fox ogólnie śpi, bo dostał przed, przed nagrywkami gonga ode mnie.
Ej, patrz, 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 patrz!
Co?
Normalnie przeszedł, k***a!
Co ty pierdolisz?
Normalnie przeszedł, normalnie przeszedł! Patrz, nie, siedź tu i siedź, siedź tu.
Ej, rusza, ryjem, ryjem rusza!
Siedź tu, siedź tu i patrz.
No widzę go.
Siedź, ale...
Ej, co, zam mam za mordę zamknąć ci? <laughs> Dobra, mu dam globus, niech geografii pouczy. Ma.
Nie, ale patrz, patrz, że on normalnie będzie chodził, stary.
Zajebista, ty. Ogólnie dziękuję wam za pięćset subów jeszcze raz, bo nagrywamy to później troszeczkę, więc nie wiem, kiedy nagranie to wleci. E, ale no, pewnie już wtedy, kiedy specjal się pojawił!
Halo, Foxy.
Co jest?
Widzisz? On sam chodzi. Mordo, gdzie idzie?
I normalnie jak, normalnie jak w jedynce idzie na, na miejsce swoje, nie? On tam też chodził.
Jestem ciekawy, jestem ciekawy, czy jak go dotknę w dupę, to mnie ugryzie.
Nie, nie, lepiej nie, bo nie, nie wiadomo, czy jak umrzesz, to się sko...
Nie, lepiej nie patrzeć. Kurwa.
Ej! Kamera sama zmieniła się!
Co?
Kamera sama zmieniła się, przysięgam ci. Normalnie się rusza, bo oni, nie?
Ale kamery nie chcą.
Czyli ja rozumiem, że będzie chodził, będzie chodził tak jak w jedynce, tak? No dobra.
Tak.
Normalnie w jedynce, spoko.
O, patrz. Nawet się patrzy w kamerę.
Pokaż. No to tak też było, nie? Odsuń się.
O, spierdolił.
Po...
Poszedł do głównego.
O! O! W śmietniku!
Co?
Śmietnik to do mnie myślałem, że mnie idzie. Za tu przyjdzie pewnie.
Czemu ty do mnie dupą stoisz?
Nie, nie będę dotykał. Ja może postawię tego.
A może jakby go tak lekko?
O nie, to tego nie chcę.
A może jakby go tak lekko dotknąć, co?
Już, mój moja broń go dotknęła.
Ej, ej, do... Albo nie, może będę mówił.
Dobra, mu, mu damy, pato.
Czekaj, nie, nie. Zobaczę, czy tego ugryzie.
Tak.
Ugryzł.
Wow!
Nie, tak?
Kurde, jak się wystraszyłem, nie. Tak. O nie, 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 nie.
Chyba się zdenerwował lekko.
Nie, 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 nie. Masz, papierkiem ci wykurwie. Dawaj go.
Nie, nie! Kurwa, ty...
<laughs>
Bało.
Oła, oła, no nie bij mnie, ty, synek.
On ci kurde papierkiem pocztuje.
No i co ty mi oczami mrugasz, co?
<laughs> Ale Marii rozwa... Nie! Nie!
Aga.
Pa. No.
No, przesuń dupę grubą.
Papierek <laughs> obu. Czekaj, bo on na tu przyjdzie, nie?
Serio.
On tu powinien pójść. Gdzie, tutaj, tutaj, do tyłu powinien pójść. Ciekawe.
Ogólnie, bo scena jest pusta, stary. Nie, Freddy jest tylko na scenie.
E! Papierek zjedz. Zjadł! Du, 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 du. Z tyłu, nie, z tyłu, z tyłu idzie.
Ale on tu chyba tutaj jak, jak od razu, tak jakby od razu wejdzie.
Tak? Nie, stoi z tyłu. Musiałem na klipie sprawdzić.
Czekaj, czekaj. Ja zobaczę, co on tu będzie robił. Patrzy się na drzwi, stary. Swoimi, swoimi migałami.
Gdzie jest Chica? Gdzie jest Chica? Gdzie jest Chica?
Kibel. W kiblu, w kiblu.
Foxy śpi? Foxy dalej śpi, został mordą to śpi długo, tak?
Przepraszam.
O cholera jas.
A ciebie co użarło? O.
Coś puka!
Yy, Okej, dobra. Y, ogólnie on najpierw idzie tam, stoi w rogu, a później idzie do drzwi. Nie otwieraj teraz.
Dobra, ktoś puka, pukał. Co on pukał? Jezus Maria, jesteś chory jakiś, człowieku! Coś lupta mi. Chica. Co jak zamknęła ci ci drzwi? No i cię zamknąłem ją tam. Oj, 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 panie Bonnie.
Okej. Poszedł sobie, Boniacz.
Tak, tak. Ej, dobra, ten FNAF jest ciekawy, że oni tak chodzą.
To jest akurat fajne. Ty mnie nie ugryziesz, bo jesteś...
Dobra, dup, co mi zrobić, frajerze? <laughs> Haha, jesteś głupi. Tak, jesteś głupi.
No, zaraz.
Jeżeli tak to działa, to Freddy się nie uaktywni jeszcze przez dwie noce, jeżeli tak to działa.
A, on dopiero drugi się uaktywnia.
Albo, albo, ale w trzeciej tak chyba poważnie. Pamiętam, że było tak, no, w, nie porównuję ci, że Garrysmoda do mm, zwykłego FNAFa, ale jeżeli to jest...
Nie, Bonnie idzie, Bonnie idzie.
On tu biegnie, czy mam zamknąć mi?
Nie, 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 chyba nie. Musimy to zobaczyć.
Nie, on tu stoi w korytarzu. To za chwilę.
Tu stoi.
To nie, nie trzeba będzie. To odsuń się. Bo coś to tak zrobię.
Czwarta jedna.
Więc... W kuchni chyba jest. Chica. Jeżeli tak to działa...
Czego mrugasz?
Za chwilę, jeżeli...
Czego mrugasz?
Co?
Co?
Jeżeli tak to działa jak w FNAFie zwykłym, to w nocy czwartej Freddy będzie tak chodził, trzeba zamykać drzwi, po prostu będzie biegał po mapie. Jeżeli tak to działa, przynajmniej to z tego co pamiętam.
O, idzie Bonnie.
Co jest kurwa? <laughs>
O.
Chica wali głową kurwa lodówkę. <laughs>
Pokaż.
O kurwa!
<laughs> Bon, Bonnie w tym, w, w kantorku.
Chica waliła głową lodówkę, no nagrane. <laughs> Chyba kurwa pizzę nie chciała jej wypaść. <laughs> Ja.
Nie, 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 nie.
Dobra, kocham to FNAFa, mi się ten FNAF podoba, nie? Widziałeś to czy nie?
To widziałem.
Dobra, nie. Co, co się stało z łbem, kurwa, ty? Ej, bo...
Na kamerze, na, na, na telewizorku było.
Ej, bo jest problem, bo... Chikę chyba coś się stało, wiesz? Chyba od tych uderzeń lodówki, <laughs> kurwa.
Ogólnie to na, na tym, na monitorku było i ciągle. Fabian, tu już Bonnie.
Biegnie Chica!
Fabian, bo tu Bonnie już jest.
Dobra, ogólnie to się stało Chiką. Waliła jej fartuch na plecy.
To znaczy? Jak? Gdzie?
No zobacz, fartuch na plecach u mnie.
Dobrze jest.
U mnie wy, wykrzywiło ją.
Ja nie przejdę, bo mnie ugryzie, kur...
No, ja mam w dupie.
Po drugiej stronie jest Bonnie.
Nie! Otwórz to, proszę! Błagam cię! No i co się patrzysz tu? Ej, no, Chica wygrała życie, no po co nawalasz głową lodówkę, co? <laughs> To pomoże coś ci? Tu, tu, to tam, to tam było, to tam było chyba.
Tak, no.
Dobra, Chica, taka sprawa.
Cześć. Cześć, piękny, brzydki, młody.
Po co waliłeś głową lodówkę? Wytłumacz mi. O kurwa, dobra, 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 nie chcę. Co ci jest? Zobacz, co kurwa jest, ej! Coś się z nią dzieje, nie? Dobra, może ci, nie wiem, postawię...
Chyba kurwa piękny lodów.
O, znikła. Ej, dobra, nie, to wygrała ta lodówka wszystko, nie? Nawala głową! No, nie no, widzowie.
Jej.
Nie, widzowie, to jest naprawdę, nie? To był coś dźwięk.
No co, głodno było.
To był kurwa coś.
Czy druga noc się zacznie sama, czy trzeba znowu się...
E, e, co, dobra, to zrobimy może tak, to on się będzie krótki. Zrobimy pierwszą noc taką testową i w sensie no, że czekaj, nie, nie, czekaj, stój, zaczynaj.
Ale czekaj, ja chcę zobaczyć tylko.
Że pierwsza noc taka będzie odcinkowa, wiecie, taka śmieszna yy, i zaczniemy za drugi odcinek od razu, dobra? Tak możemy zrobić. Więc na tym odcinku będzie na tyle. Pierwsza noc ciekawa, Chica lodówką wali, to no, normalnie o to, co jest lodówka, to nie, to nie jest piekarnik chyba. Normalnie, wanisz ty! A nie, nie wanisz. Jakiś, co to jest? Zobacz.
Gdzie ty jesteś?
W kuchni. Patrz.
W kuchni. Co to jest?
W ogóle mogę pizzę.
To jest...
Mogę pizzę wziąć zresztą, zaraz zabieram pizzę jej, nie? No. Kurwa mać! Drzwi rozjebałeś zawiasu!
<laughs> Kuchnia.
Drzwi rozjebałeś, stary. No nie, no dobra, widzowie, nie? Chłop drzwi rozjebał zawiasu, kurwa.
Naprawiłem. Chodź, naprawiłem.
Dobra, widzowie, kończymy tak ten odcinek. Widzimy się e, na następnych odcinkach. Najpewniej z tym FNAFem. E, no Dawid rozjebał drzwi od kuchni, więc trzeba wezwać tutaj ślusarza, żeby na, znaczy ślusarza to powinien, no, ślusarz, ślusarzem jest Wosin. Tutaj. E, takie przezwisko ma, dobra.
Bo ja, ja to naprawię.
E, dobra, niewa <laughs> nieważne.
Czekaj.
Dobra, naprawiaj.
O kurwa.
<laughs> Jak się rzucają. Opór robią jebane.
Czego się rzucą?
Dobra, weź kurwa te drzwi roz...
Gdzie te drzwi są?
Za to mam.
O, tu.
Dobra widzowie, niech on naprawia drzwi.
O, leżysz to leż.
Co to robi jakaś koleżanka?
O kurwa, dobry!
Mówiłem zapraszać, mówiłem zapraszać koleżanek.
Cześć!
Mówiłem zapraszać ko- koleżanek na melanż i kurwa ten.
Sorry.
Koleżanka.
Kurwa, czekaj, bo mnie drzwi atakują.
<laughs> Dobra, niech on naprawia drzwi, ja ten odcinek kończę.
Bye.
Foxy, pożegnaj się. A nie wiem, że on śpi po moim strzale, dobra, to nieważne. Dobra, żegnam się, pożegnaj się też i widzimy się w następnych odcinkach. Siema.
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 Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's a